Agata Matuszewska i Sebastian Laskowski, dwoje uczestników 11. edycji popularnego programu telewizyjnego Rolnik szuka żony, mimo że nie odnaleźli swojej drugiej połówki w czasie emisji show, wciąż wzbudzają niemałe zainteresowanie wśród wiernych widzów i fanów formatu. Ich drogi, choć początkowo wydawały się rozbieżne, po zakończeniu programu coraz częściej zaczęły się przecinać, co tylko rozbudza wyobraźnię internautów i poplotki o możliwym, nowym rozdziale ich wspólnej historii. To, co początkowo wydawało się jedynie koleżeńskim kontaktem, zaczęło przybierać formę bardziej osobistego i intymnego związku, przynajmniej w oczach obserwujących ich użytkowników mediów społecznościowych. W momencie, gdy program dobiegł końca, a miało to miejsce kilka miesięcy temu, większość widzów zapewne sądziła, że wraz z ostatnim odcinkiem zakończy się także medialna obecność uczestników. Nic bardziej mylnego. Fani nie tylko nie przestali ich obserwować, ale wręcz z nowym zapałem zaczęli śledzić każdy ich krok, każdą fotografię i każdą migawkę z życia prywatnego. To właśnie za sprawą mediów społecznościowych, na których Agata i Sebastian publikowali wspólne zdjęcia i relacje, ponownie trafili na usta wielu. Nie umknęło niczyjej uwadze, że tych dwoje coraz częściej widywani byli razem, co oczywiście natychmiast wywołało lawinę komentarzy i domysłów. Czyżby los, który początkowo nie zeswatał ich w programie, dał im drugą szansę poza kamerami? Czy pośród atmosfery wspólnych rozmów i spotkań, między Agatą a Sebastianem zrodziło się coś więcej niż tylko sympatia? Sytuacja nabrała jeszcze więcej kolorytu, gdy para pojawiła się wspólnie w śniadaniowym programie telewizyjnym Pytanie na śniadanie. Choć Agata próbowała zachować dyplomatyczny ton i unikać jednoznacznych deklaracji, jej słowa były wystarczająco sugestywne, by nie uspokoić ciekawości widzów. Mówiła o silnej więzi między uczestnikami, o tym, że spotykają się w pełnym gronie, całą siódemką, lecz gdy przyszło do odpowiedzi na pytanie, co łączy ją z Sebastianem, zaznaczyła, że obecnie jest to przyjaźń. Tyle tylko, że to właśnie słowo, przyjaźń, niektórym wydało się zbyt neutralne, zbyt ogólne, by całkowicie rozwiać wszelkie wątpliwości. Kilka dni później Agata dolała oliwy do ognia. W mediach społecznościowych opublikowała wpis, w którym zaskoczyła wszystkich informacją, że jest w związku. Nie podała jednak żadnych szczegółów. Nie powiedziała, kto jest tym szczęśliwcem, co tylko rozpaliło ciekawość jej obserwatorów do czerwoności. W wiadomościach prywatnych zaczęły pojawiać się liczne pytania, wiele z nich zadawano wprost i bez ogródek. Czy jest to Sebastian? Czy nowy partner to ktoś z programu? Czy ich przyjaźń przerodziła się w coś więcej? Agata, być może z lekkim rozbawieniem, postanowiła podzielić się treścią tych wiadomości z szerszą publicznością, pokazując, że pytania te powtarzają się niemal w kółko, a najwięcej z nich dotyczy Sebastiana. Zwróciła się nawet do niego publicznie, jakby oczekując, że to on rozwieje wszelkie wątpliwości i wreszcie powie wprost, jak jest naprawdę. On jednak, przynajmniej na razie, milczy.
Nie pojawiło się żadne potwierdzenie, ale też nie padło żadne zaprzeczenie, a jak wiadomo, cisza potrafi być równie wymowna jak słowa. Wszystko to sprawia, że ich relacja pozostaje jedną z najbardziej intrygujących tajemnic ostatniej edycji programu. Czy to rzeczywiście tylko przyjaźń, czy może początek czegoś znacznie głębszego, co z czasem dopiero nabierze kształtów? Jedno jest pewne, widzowie jeszcze długo będą przyglądać się każdemu ich ruchowi z niesłabnącą ciekawością.